Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego vloga. Powoli wracam do świata żywych po małych tutaj zdrowotnych perypetiach. Jeszcze biorę antybiotyki, ale delikatnie już staram się aktywizować. Mam już za sobą jeden bieg, dzisiaj drugi, bardzo delikatnie. Jutro kończę antybiotyki, więc w najbliższych dniach będę już sobie nieco to tempo podkręcał. Ale dziś nie będziemy mówić o moim stanie zdrowia, a porozmawiamy o grzechach, między innymi waszych grzeszkach, jeżeli chodzi o inwestowanie pasywne. I czasami nawet sobie możemy nie zdawać sprawy, że takie grzeszki popełniamy. I to nie o to chodzi, żeby wytykać komukolwiek to, że sobie tam lubi nieco pogrzeszyć, tylko chodzi o to, żeby być po prostu lepszym inwestorem, bo niektóre te grzechy, o których dziś tutaj wspomnę, a uzbierało się ich tutaj na mojej liście siedem, no niektóre z tych grzechów mogą być po prostu wręcz groźne i dobrze, żeby sobie zdawać z tego sprawę, bo nawet jeżeli robimy to nieświadomie, to to nie oznacza, że problemu nie ma i mam nadzieję, że ten dzisiejszy materiał być może niektórym z Was po prostu pomoże. To co? Zaczynamy. Grzech numer jeden, czyli zbytnie komplikowanie. No cóż, jak się wejdzie do tego sklepu z E T F-ami, dziś mamy ich już na świecie ponad dziewięć tysięcy. Jeszcze nieco ponad dwie dekady temu było ich zaledwie dolne kilkaset, a dziś mamy ich już ponad dziewięć tysięcy i tak naprawdę praktycznie można powiedzieć, że każdego dnia gdzieś na świecie powstaje nowy E T F. Oczywiście część się też również zamyka, ale generalnie tendencja jest wzrostowa. No i tutaj jest duża pułapka, zwłaszcza dla początkujących inwestorów, no bo jak się wejdzie do tego sklepu z tymi cukierkami, no to ciężko zrezygnować z tych zabawek. No i jest taka tendencja do komplikowania tych naszych portfeli. Dla jasności, jeżeli coś musi być skomplikowane albo nieco bardziej rozbudowane, bo robimy to w sposób świadomy, to jest to inna para kaloszy. Ale jeżeli robimy to w sposób nieświadomy, tylko nam się wydaje, że na przykład zbytnie skomplikowanie portfela i zbudowanie go w oparciu o cztery, pięć czy więcej E T F-ów, choć tak naprawdę nie ma takiej potrzeby, będzie oznaczało lepszy portfel i my nie mamy świadomości, jakie może mieć to implikacje w wynikach i w ogóle na przyszłość tego portfela, no to stąpamy po bardzo kruchym lodzie, bo tu tak naprawdę nie chodzi tylko o to, że sam portfel, jego struktura być może od razu jest zła, ale chodzi też o to, że im coś bardziej jest skomplikowanego, tym więcej możemy po drodze popełnić błędów już w trakcie prowadzenia tego portfela. Więcej może być pokus na spekulowanie, na kombinowanie, na to, w jaki sposób robimy rebalancing, o którym tu jeszcze dzisiaj też wspomnę. No i w gruncie rzeczy może się okazać, że ten portfel po prostu nam się nie przysłuży tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Generalnie im coś prostszego, a działa, tym jest to lepsze, więc starajmy się upraszczać, a nie komplikować. Choć też nie będę mówił, że no, Absolutnie każdy portfel musi być oparty o jeden E T F. Tylko jeżeli już komplikujemy coś, to powinniśmy mieć ku temu konkretne powody. Warto też pamiętać, że jeżeli coś komplikujemy i mamy tych E T F-ów więcej w portfelu, to tutaj jest niebezpieczeństwo wyższych kosztów, kosztów niekoniecznie tych za zarządzanie, czyli to, ile pobiera od nas E T F, tylko kosztów w postaci chociażby transakcyjnych, zapłaconych prowizji, a nawet jeżeli prowizji nie płacimy, to są koszty transakcyjne chociażby w postaci spreadów. No, o podatkach już nawet nie wspomnę, bo to może być prawdziwy killer. Jeżeli więc nie wiemy, w co się pakujemy, to lepiej się w to po prostu nie pakować. Grzech numer dwa to jest zapominanie właśnie o kosztach i podatkach. I właśnie nawiążę tutaj do tego, o czym powiedziałem przed chwilą, czyli komplikowaniu, nadmiernym komplikowaniu. Bo jeżeli my mamy portfel, który jest złożony z więcej niż jednego E T F-a, to musimy mieć świadomość, że tutaj będziemy tym portfelem zmuszeni do zarządzania. No jeżeli sobie założyliśmy portfel sześćdziesiąt czterdzieści, ale złożony z kilku E T F-ów, to nie po to zakładaliśmy portfel sześćdziesiąt czterdzieści, żeby na przykład trzydzieści lat później mieć portfel dziewięćdziesiąt dziesięć, czyli zamiast sześćdziesiąt procent akcji mieć ich w portfelu dziewięćdziesiąt procent. No więc musimy robić tak zwany rebalancing. Przy czym jeżeli będziemy go robić nieudolnie, zwłaszcza na rachunku opodatkowanym, to to może się bardzo drastycznie źle przełożyć na wyniki takiegoż portfela. I tutaj za chwilę pojawi się wynik, jakiego rzędu może być to różnica. Tylko przez to, że mamy dwa takie same portfele, nawet dwa takie same rachunki, jeżeli chodzi o koszty transakcyjne czy prowizji maklerskich, ale tylko sposób jego zarządzania może spowodować, że zapłacimy na przykład wielokrotnie większe podatki i wielokrotnie koszty właśnie transakcyjne. A więc jeżeli nie chcemy wnikać w to, jak przeprowadzać efektywnie kosztowo i podatkowo rebalancing, to upraszczajmy portfel do jednego E T F-a. Nie patrzmy tylko na to, ile kosztuje E T F, w sensie jaki jest jego total expense ratio. To jest ważne, ale w gruncie rzeczy, jeżeli działamy już w tym, powiedzmy, świecie E T F-ów, to te E T F-y i tak są zwykle tanie. To, czy my zapłacimy zero przecinek jeden versus zero przecinek dwa procent, może mieć o wiele mniejsze znaczenie niż to, czy my poprawnie przeprowadzimy rebalancing tego portfela, czy my poprawnie będziemy tym portfelem zarządzać, czy efektywnie będziemy do niego dopłacać, żeby nie przepłacać na prowizjach maklerskich, czy efektywnie będziemy z tego portfela wypłacać, właśnie uwzględniając koszty i podatki. I takie rzeczy wcale nie są intuicyjne. Takie rzeczy wychodzą natomiast świetnie, jeżeli mamy narzędzia chociażby jak moje oprogramowanie S T, gdzie jak na tacy możecie zobaczyć, gdzie są ogromne wycieki portfela i w jaki sposób efektywnie zarządzać takim portfelem. Nie po to, żeby starać się z portfela pasywnego zrobić portfel aktywny, tylko po to, żeby zoptymalizować koszty i podatki.
Grzech numer trzy. Brak weryfikowania. My czasami tak bezkarnie po prostu wierzymy w to, że ktoś coś napisał, powiedział, łącznie ze mną chociażby w tym filmie. Tyle, że ja staram się naprawdę robić tutaj uczciwie i rzetelnie swoją robotę i nawet jeżeli Wam o czymś mówię, to pokażę Wam sposób albo wspominam Wam o tym, w jaki możecie ten sposób coś zweryfikować, albo jakie jest źródło tej wiedzy, o której Wam tutaj mówię. Jeżeli Wam więc ktoś pokaże, mam taki portfel i ma takie on wyniki historyczne, super, ale weryfikujcie, czy są tam uwzględnione koszty transakcyjne, podatkowe, jaka waluta, jaki sposób zarządzania tym portfelem. To wszystko ma ogromne znaczenie. Także fajnie, że ktoś ma jakieś opinie, ale opinie trzeba weryfikować. Weryfikować na bazie danych. Także trust but verify, jak to mówił Ronald Reagan. Jak wam ktoś powie, a rebalancing nie ma znaczenia, rób go po prostu i tyle. A portfel jest złożony z trzech, czterech czy więcej E T F-ów, no to możemy mieć spory kłopot, jeżeli od tak sobie nagle będziemy wdrażać taki portfel, a później to jakoś będzie. Jeżeli to robimy zwłaszcza na rachunku opodatkowanym, to owszem, jakoś to będzie, ale niekoniecznie my z tego czegoś będziemy zadowoleni po latach. I tu można się ugotować nieco jak żaba, bo to nie jest tak, że my od razu zrobimy ruinę w tym portfelu na przestrzeni roku, dwóch. Ale jeżeli bierzemy tutaj długi horyzont inwestycyjny, liczony w dekadach, bo na przykład budujemy swój portfel z myślą o emeryturze, to tutaj różnice mogą być ogromne. Dlatego weryfikujcie wszystko, co Wam gdzieś jest tam podkładane pod nos albo co konsumujecie, bo zawsze, ale to zawsze lepiej samemu coś sprawdzić. Nawet jeżeli ja staram się robić swoją robotę jak najlepiej, to jestem też tylko człowiekiem i mogę się zwyczajnie pomylić. Trust but verify. No to czas na grzech numer cztery. Nadmierna pewność. I ja czasami nawet mówię, że nadmierna pewność to jest grzech numer jeden wśród inwestorów, chociaż ja tutaj go wymieniam jako grzech numer czwarty. Nadmierna pewność siebie, czyli nam się wydaje, że tak naprawdę my jesteśmy na przykład w stanie więcej znieść, jeżeli chodzi o nasz portfel, niż w rzeczywistości to będzie miało miejsce. Dla przykładu, ktoś sobie powie, po co mi tutaj komplikować portfel, zbuduję sobie portfel z jednego E T F-a, będzie tam sto procent akcji. Akcji, dajmy na to, krajów o gospodarkach rozwiniętych. Super, fajnie. Jak sobie zerkniemy za ostatnie dziesięć lat, całkiem miło. Ale zobaczcie sobie, co się działo z takim portfelem na przestrzeni na przykład stu lat. Oczywiście trzeba mieć tutaj dane, narzędzia, ale warto to zrobić. No i teraz co się okazuje, że akcje krajów o gospodarkach rozwiniętych w najgorszym momencie traciły ponad siedemdziesiąt procent, a wychodzenie z tych strat trwało niemal dwanaście lat. No i teraz sobie warto zadać pytanie, czy faktycznie będziecie w stanie wysiedzieć z portfelem, który w pewnym momencie może się osunąć o więcej niż pięćdziesiąt procent, I z portfelem, który będzie potrzebował wielu, wielu lat, żeby z tych strat wyjść. Założę się, że dla wielu z Was, gdyby była nagle taka sytuacja, że rynki akcji osuwają się o siedemdziesiąt procent i przez dziesięć lat nie możemy się wyskrobać na powierzchnię wody, no to się wtedy będą pojawiały komunikaty o koniec rynku akcji, coś grubo poszło nie tak, nigdy czegoś takiego w historii nie było. Tymczasem takie rzeczy były. Oczywiście to nie oznacza, że nie może być kiedyś w przyszłości jeszcze gorzej, ale warto mieć świadomość tego, co się działo i warto zderzyć to z tym, co my faktycznie możemy wziąć na klatę. Prawdopodobnie dla wielu z Was e, tak naprawdę posiadanie pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent akcji w portfelu to jest maksymalny pułap, jaki będziecie w stanie znieść. Oczywiście, jeżeli ktoś już się poznał, że tak powiem, w boju, poczuł ten kurz bitewny i wie, że może sobie na więcej pozwolić, wie, że na przykład jest w fazie akumulacji i że ma jeszcze długi horyzont inwestycyjny i może sobie świadomie pozwolić na więcej, to jest inna para kaloszy. Ale jeżeli ktoś dopiero zaczyna inwestować i jemu się wydaje, to zwykle warto dzielić te nasze wyobrażenia na pół, bo naprawdę nadmierna pewność siebie to jest poważny błąd behawioralny, jaki popełnia większość, jeśli nie wszyscy inwestorzy. Warto mieć pokorę, zwłaszcza jeżeli wchodzimy na rynek ze swoimi ciężko zarobionymi pieniędzmi. Grzech numer pięć. Próba dostosowania portfela do bieżącej sytuacji rynkowej. Jeżeli jesteśmy pasywnymi inwestorami, to my nie powinniśmy grzebać w strukturze portfela, starając się nieco odzwierciedlić to, co się dzieje na rynku. Jeżeli się zdecydowaliśmy na portfel sześćdziesiąt czterdzieści, ale widzimy, że na horyzoncie, albo inaczej, przeczuwamy, że może być wielki spadek na rynku akcji, to nie powinniśmy nagle redukować poziomu akcji w portfelu na przykład do trzydziestu procent albo w ogóle wyciąć je w pień, bo to nie jest już portfel pasywny. Jeżeli chcemy inwestować w sposób aktywny, czyli faktycznie chcemy reagować na to, co się dzieje na rynku, to róbmy to z otwartą przyłbicą. Ja nie jestem tutaj dogmatykiem, sam inwestuję znaczną część swojego portfela w sposób aktywny, pokazuję to zresztą chociażby na przykładzie swoich portfeli I K X E, ale róbmy to wtedy z otwartą przyłbicą i powiedzmy sobie wprost, stosuję strategię aktywną, na przykład Global Equities Momentum. Super. Natomiast nie czarujmy się, że my jesteśmy niby pasywnym inwestorem, ale tutaj okazjonalnie sobie popełnimy taki mały grzeszek i po prostu zmienimy sobie strukturę portfela, bo nam się coś wydaje. Lećmy z koksem dalej. Grzech numer sześć. Krótkowzroczność. Po angielsku pięknie się to nazywa myopia.
Jeżeli inwestujemy długoterminowo, pasywnie, to jaki jest sens, żebyśmy sprawdzali nasz rachunek każdego dnia, tygodnia czy miesiąca? Jeżeli już musimy się logować na ten rachunek, to starajmy się ograniczyć ilość tych logowań do momentu, kiedy faktycznie musimy coś na tym rachunku zrobić. Na przykład, jeżeli musimy przeprowadzać rebalancing albo sprawdzić przynajmniej, czy te warunki są spełnione do przeprowadzenia rebalancingu, w zależności jak go robimy, no to wtedy zrozumiałe jest, że być może trzeba się zalogować na rachunek. Jeżeli chcemy wpłacić świeży kapitał albo go wypłacić, no to też jest oczywiste, że będzie potrzeba, żeby się do tego rachunku zalogować. Ale nie ma sensu, żebyśmy śledzili portfel pasywny każdego dnia, bo szkoda po prostu emocjonować się nadmiernie. Zarazem w sensie takim pozytywnym przeżywać euforię, bo na przykład nasz portfel w kilka miesięcy zyskuje kilkadziesiąt procent albo wręcz przeciwnie, traci kilkadziesiąt procent. Nie jest to nam potrzebne. Każde takie logowanie się na rachunek pożera kwant naszej energii, którą prawdopodobnie możemy zagospodarować w naszym życiu na coś bardziej owocnego. Poza tym jest tutaj ryzyko, że jak będziemy robić zbyt często sprawdzanie swojego portfela, to możemy wpaść na jakiś cudowny pomysł poprawienia tego portfela, bo może przyjdzie nam tutaj y, jakiś mały duszek, który podpowie, to może sprzedaj trochę tych akcji, a później je odkupisz, jak one już będą w dołku. No i wtedy nici z pasywnego portfela, bo zaczynamy być amatorskim inwestorem aktywnym. Jak już mówiłem, jeżeli chcemy robić to w sposób aktywny, to róbmy to z otwartą przyłbicą, a nie udawajmy, że jesteśmy pasywnymi inwestorami. Także wystrzegajcie się krótkowzroczności. No i wreszcie last but not least, jak to mówią Amerykanie, ostatni grzech, jaki sobie tutaj wynotowałem, to jest brak dyscypliny. Tak, brak dyscypliny, czyli to, co zawsze podkreślał Jack Bogle. Stay the course, trzymaj kurs. Jeżeli odrobiłeś swoje zadanie domowe, jeżeli zdecydowałeś się na coś, to po prostu to rób. Ciągłe skakanie z kwiatka na kwiatek, dlatego że myśmy sobie wybrali portfel o takiej strukturze. A tymczasem, gdybyśmy wybrali inną strukturę, to w tym roku lepiej byśmy tutaj mieli. Więc zmieniamy na to, co było lepsze w tamtym roku, a później patrzymy, no nie, to też nie było optymalne, bo teraz jeszcze coś innego jest lepsze. To jest droga donikąd. Jeżeli się na coś zdecydowaliśmy, to się tego trzymajmy. Dla jasności, to nie jest tak, że w trakcie życia inwestor nigdy nie może zmienić swojego podejścia, swojej strategii. Ale to nie powinno być robione na zasadzie, jak to mówią Amerykanie, chasing returns, że my spoglądamy sobie na te portfele, które świetnie sobie radziły i teraz będziemy przeskakiwać z kwiatka na kwiatek, bo będziemy wierzyć w to, że być może w końcu nam się uda strzelić w coś, co fajnie zarobi. Bo to jest naprawdę droga donikąd.
Wytrwałość, cierpliwość to jest cnota inwestora. Warto mieć w sobie dyscyplinę i z czasem, o ile dobrze, rzetelnie odrobiliśmy swoje zadanie domowe, mamy dużą szansę na to, że ta nasza cierpliwość i dyscyplina będą po prostu wynagrodzone. I to tyle, jeżeli chodzi o te grzechy, które sobie tutaj przygotowałem. A gdyby tak chcieć podsumować to wszystko, to też czasami mówię o tak zwanej triadzie inwestycyjnej, czyli koszty, podatki i właśnie dyscyplina. Jeżeli będziemy mieć pod kontrolą koszty i podatki, a do tego będziemy mieć dyscyplinę, czyli to też implikuje, że mamy jakąś strategię, z którą będziemy się trzymać na dobre i na złe, to jesteśmy po dobrej stronie mocy. Natomiast jeżeli ktoś mimo wszystko czuje, że to wszystko jest zbyt dla niego skomplikowane, to warto upraszczać na maksa. Na przykład chociażby dziś jest taka możliwość poprzez E T F-y typu multi-asset, Life Strategy jest świetnym tutaj przykładem, albo na przykład przez usługi typu robodoradztwo. Otóż jeżeli nawet dla kogoś zakup Life Strategy będzie zbyt skomplikowanym przedsięwzięciem, to być może warto rozważyć nawet zapłacenie wysokich opłat w robodoradztwie, ale zyskać czas i mieć pewność, że ten portfel będzie zarządzany z głową, tak jak należy. Oczywiście później nikt nam nie broni, żeby pójść sobie nieco dalej i robić to samemu i zaoszczędzić na tych kosztach. Natomiast jeżeli my od razu skomplikujemy sobie portfel i będziemy nim zarządzać w sposób niewłaściwy, to może się <laughs> okazać, że po drodze poniesiemy większe koszty niż to, co byśmy nawet drogiemu robodoradcy zapłacili. No nic, to tyle z mojej strony. Dziękuję serdecznie za uwagę. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Natomiast jeżeli ten film Wam się podobał, to będę wdzięczny za łapkę w górę i za subskrypcję tego kanału. Bye bye.